They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're a royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high.
Cała szkoła mówi o wyborach do Królewskiej Rady Uczniów. Ale kandydatka na przewodniczącą jest tylko jedna. Ona nie ma przeciwników. Ponownie Apple White.
Blondie, to, że właściwie nie mam konkurencji, nie znaczy, że nie będę ciężko pracować. W czasie mojej debaty przedstawię plan na królewskie tańce, królewskie konkursy, królewską zbiórkę darów, no i...
Królewskie ble, królewskie bla i królewskie na na na. Czy nie byłoby super, gdyby ktoś inny...
Ja to zrobię. Wystartuję przeciwko Apple na przewodniczącą.
E, co, proszę?
Głosuj na Maddie! Głosuj na mnie!
Kapelusz nad koroną, głosuj na Maddie.
O, cześć Raven, ja...
Dexter! Głosuj na mnie!
Au! To znaczy, au, czad! Dzięki bardzo za tę przypinkę. A...
Koleżanki i koledzy, już zaczynamy debatę przedwyborczą do Rady Uczniów Ever After High. Pierwsze pytanie jest do Apple White. Dlaczego mamy oddać głos na ciebie?
Powiem po prostu, że będę rządzić tą szkołą jak swym przyszłym królestwem. Perfekcyjnie.
I Maddie, moje pytanie do ciebie to, dlaczego kandydujesz przeciwko Apple? Czy jesteś <laughs> szalona?
No tak, dzięki, że zauważyłaś. Jeśli wiewiórka je żołędzie, a nigdy steki, to ile wody wypływa z rzeki?
Przepraszam?
Słyszałaś!
Apple za długo jest przewodniczącą.
Maddie jest szalona.
Kandydatka jest lepsza.
Oczywiście, że
Cisza!
Ja mam herbaciastyczny pomysł.
Byłoby super, gdyby Rada mogła poszerzyć drzwi zamku dla tych z nas, którzy są trochę więksi.
Myślę, że to da się zrobić, ale jeszcze zapytam moją współprzewodniczącą.
Jaskinia niedźwiedzia jest otwarta szeroko, ale czy da się zmienić jej głębokość?
Słyszałeś ją.
I oto nadszedł dzień ceremonii dziedzictwa, w którym to uczniowie Ever After High podpisują wielką księgę legend, przyrzekając, że pójdą w ślady swych baśniowych rodziców.
Albo i nie.
Żartujesz? Ja prowadzę narrację.
Maddie, musisz mi pomóc. Czuję, że nie będę w stanie podpisać Wielkiej Księgi Legend, ale nie chcę też sprawić zawodu całej szkole.
I nie zapominaj o tym! Jeśli nie podpiszesz, twoja historia zniknie, puf, a ty możesz popaść w zapomnienie. Wiesz, że to może trochę zaboleć.
Nie wiemy, czy to jest prawda.
Ale jeśli jest?
A jeśli nie jest?
Ale jeśli jest?
Tak mi nie pomagasz.
Chwilunia! Już wiem, kto może nam pomóc!
Nie, ale widzisz, ja też mam super królewską krew.
Raven! Jesteś wreszcie? Musimy pogadać. Nie uciekaj!
Apple, dokąd tak pędzisz?
Muszę przekonać Raven do podpisania księgi. Moje przeznaczenie od tego zależy.
Raven, Raven.
Jeśli ktokolwiek zna prawdę o Wielkiej Księdze Legend, to Giles Grimm.
Drogie jaskółki, tu razem z razem.
<laughs> On mówi zagadkami. Ciąży na nim klątwa bełkotu, sprawia wrażenie, no wiesz, ku, ku, ku. <laughs> Powiedział, miło, że wpadłyście.
Zapytaj go o księgę. Jeśli nie podpiszę, to czy naprawdę wtedy zniknę, rozpłynę się?
Czy muzyczne krzesło zmieni swój ton, kiedy stolik z granitu rozbije się o dzwon?
Hmm, ten król, co śpiewa jak poranny ptak, obawia się kota, który chodzi w spak.
Mówi, że coś jest nie tak z tą księgą. A jeśli nie podpiszesz, twoja bajka będzie...
Co? Co?
Och, wybacz. Jeśli nie podpiszesz, twoja bajka będzie trwać nadal.
O, naprawdę? Och, to wspaniale.
Tak sądzę.
Tak sądzisz?
Hej, zagadkowy to nie jest dokładny język.
Nadszedł dzień ceremonii dziedzictwa.
A teraz zapraszam Apple White.
Ja jestem Apple White, córka królewny Śnieżki. I dzisiaj chcę przyjąć swoje przeznaczenie.
Następna Raven Queen.
Nazywam się Raven Queen. Jestem córką złej królowej i chcę przyjąć... Ja...
No dawaj, zrób to!
Ja jestem Raven Queen i zamierzam sama kierować swoim losem. Moje szczęśliwe zakończenie zaczyna się teraz!
O rety, co się z nim teraz stanie?
Nadal tu jestem. Jakoś nie zniknęłam.
Jak możesz być taka... tak samolubna?
Przepraszam cię, Apple, ale ja... O, zatrzymajcie się wszyscy! Nie wiedziałam, że potrafię tak zrobić. Przepraszam cię, Apple, ale nie chcę, żeby ktoś mi mówił, kim mam być. Sama chcę wybrać moją przyszłość. Czy ty tego nie rozumiesz? Pamiętaj, że nie tylko ja mogę teraz wybrać swoje przeznaczenie. My wszyscy możemy. Nawet ty.
Ale ja nie chcę mieć innego przeznaczenia. Podoba mi się to, które mam. A teraz przez ciebie to może się nie zdarzyć.
A może tak?
Sa- sama nie wiem. Ja... Ja nic już nie wiem.
Wow! Nadal tu jesteś! Żadne puf, puf, puf! Jej!
<laughs> No właśnie, co za ulga!
Między Royalsami a Rebelsami już nigdy nie będzie tak samo po tym, jak Raven stanęła w obronie swoich przekonań.
Popełniła duży błąd, nie uznała swojego przeznaczenia, napyta sobie biedy. Ona...
Słuchajcie, narratorzy! My tu próbujemy mieć trochę spokoju!
Raven jeszcze nie wie, jakie moce uwolniła. Musimy to powstrzymać, zanim ten bunt wymknie się spod kontroli.
Przepraszam, profesorze Piper, może nam pan znów zagrać tę melodyjkę?
Oczywiście, moja droga.
Kitty, wiesz, co się dzieje, gdy...
O, szczurki. Zapomniałam. Raven Queen, zgłoś się proszę do gabinetu Baby Jagi.
Ja?
Tak, ty.
E, Pani Jago, czy coś się s... y, stało?
Raven, usiądź proszę. Jako pedagog szkolny mam obowiązek spotykać się z... Um...
Trudną młodzieżą.
Co? Ja nie jestem trudna.
Pomożemy wrócić ci na dobrą drogę. <laughs> Na złą drogę. Koleżanka ci to wyjaśni.
Raven, ja cię uwielbiam, ale jak któregoś dnia wylałaś ten niezmywalny czarny tusz na moją balową suknię...
To stało się przypadkiem. Bardzo tego żałowałam i powiedziałam przepraszam chyba ze sto razy.
Ty nie powinnaś mnie przepraszać. Jesteś zła.
A, a co jeśli ja nie chcę?
Raven, jesteś tu, żeby słuchać.
Briar, chcesz teraz coś powiedzieć?
Słuchajcie.
Jest platforma do skoków na bungee na wschodniej wieży.
Briar, hokus fokus! Maddie?
Dla mnie Raven jest super ekstra, taka jaka jest. A pan mi nie powiedział, że będziemy ją tu krytykować. Mówił pan, że to będzie mały podwieczorek.
Tak, skłamałem. Nie słyszeliśmy jeszcze ciebie, Lizzie Hearts.
Ściąć jej głowę!
Ona powinna być
Mówiłam, że te skoki to po prostu... Ściąć jej głowę! Uspokójcie się!
I tego właśnie oczekujemy od złej królowej. Myślę, że zrobiliśmy duży postęp. Ale kto mnie teraz odczaruje? Nie chcę być człowiekiem kurczakiem!
La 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 la.
Um, hej, Apple. Czy mogłabyś z łaski swojej nie śpiewać z samego rana? Albo nigdy?
O, wiem, że żartujesz. Magiczne lustro, co wzrok mój cieszy. Kto jest w tej szkole najpiękniejszy?
Ty, Apple White.
Jesteś najwspanialszym lustrem. Idę pożyczyć biżuterię od Briar. Zaraz wracam!
Wypróbuję nowe zaklęcie. Przydałoby mi się tak trochę więcej lotu. O nie! Nie!
La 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 la. Magiczne lustro, co o tym myślisz?
Co ja o tym myślę?
Moje lustro! Czy coś się stało, kiedy mnie nie było?
Um, nie, niczego nie zauważyłam.
To jest potrzebne do mojej bajki!
Chodź, poszukamy ci innego lustra.
Bleh!
Moje lustro? Proszę.
Co? E, nie masz większego lustra?
Nigdy nie wiadomo, kiedy trzeba będzie sobie oko poprawić.
Trudno mi znaleźć takie, które jest w sam raz. Niektóre są zbyt wąskie lub zbyt szerokie, a w tym nie podoba mi się ramka.
Chcesz pożyczyć moje lustro? No to dobra, jeszcze tylko raz szybko zerknę. O, u, hmm.
On nigdy ci tego nie pożyczy.
U, w porządku.
Tak, ja wiem. To jest najgorsza rzecz, jaka się mogła komukolwiek przytrafić.
Apple, ja zepsułam twoje magiczne lustro.
O, wiedziałam.
Naprawdę?
Tak, przecież ty masz być najgorszą osobą w szkole. Domyśliłam się, że to zrobiłaś, a potem udawałam. Dopóki nie będę mieć nowego lustra, mam pomysł, jak możesz mi to wynagrodzić. Czyż to nie jest najdoskonalszy strój na lekcję koronologii?
Oczywiście, że tak, najjaśniejsza. Au! To jest ciężkie.
Nie psuj postaci!
Mam dość mówienia do ciebie najjaśniejsza.
Proszę, bądź dobrą tą złą.
They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. 'Cause you're a royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high.